Jestem alkoholikiem na imię Wiesiek, <clears throat> to muszę wrócić do początków. Słuchajcie, ja jak zapijałem po roku czasu, to spotykałem takich mundrali, co tam nie zapili, no nie, i mówili, ty to przecież proste, to przecież proste, to jest, tylko przychodź na mityngi, mów o sobie i tego, i to jest proste. No i później minęło tam 20-30 lat, następni mundrale przyszli. Ty zrób program i wszystko, człowieku, przestaniesz pić i wszystko będzie proste. Nie? I ja wam powiem, dlatego tacy jak ja, starzy aowcy, nie chcą się zgodzić z siłą wyższą, bo ja wierzę, że tutaj po prostu tym wszystkim, co występuje w wielu tych krokach, tam alkohol występuje tylko w jednym kroku, w pierwszym, a tak to jest słowo Bóg, no nie? Nawet nie tyle siła wyższa, co po prostu Bóg. I ja takim mundralom, co tam mówią, że program jest rewelacja, albo co chcą ulepszyć program, albo tym, co mówią, że tylko mityngi im pomagają, albo jeszcze są tacy, co mówią, ja już nie mam problemu z alkoholem, nie? Nie mam. To wady charakteru są moim problemem, no nie? Ja tym wszystkim idiotom mówię jedno, to weź się napij i przyjdź tu za miesiąc, nie? Zobaczymy, co jest twoim problemem. Debilu. Bo mnie krew zalewa, słuchajcie. Jak słyszę tych wariatów, to po prostu wczoraj to samo na mityngu powiedziałem o swojej depresji, o tym samym, co tu Ania mówiła o tym. Ach, i kolega, co mnie zna tam 35 lat w tej wspólnocie, nie? I mówi, wiesz, jak przecież ty na początku takie fajne rzeczy mówiłeś. Ja mówię, człowieku, ty się, ale <laughs> jest jeszcze jedna rzecz. On nie mówi, dlaczego przestał pić, co mu się stało, nie? On się nawet wstydzi tego powiedzieć, nie? Na mityngu. Ale rady dawać komuś, to tak, no nie? Co trzeba zrobić i tak dalej. To ja takim debilom mówię, ty, to weź się napij, a później dawaj rady, no nie? Albo przejdź, czy ty w ogóle, kretynie, wiesz, co to jest depresja, nie? Że to nie jest do wyboru, czy ja mam się rano napić, czy nie napić, to ja wstaję rano z myślą, czy mam się powiesić, czy mam sobie rurę włożyć od samochodu, już ostatnio o tym myślałem, rurę od samochodu z tyłu od bagażnika, mówię, bo w garażu u teściowej nie mogę, to mówię sobie,